Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim. To mój pierwszy raz, więc mam nadzieję, że się, że się uda. Przede wszystkim życzenia z okazji Światowego Dnia Nauczyciela. Życzmy sobie wszyscy zapału do rozwoju uczniów ku, ku im dobru. To o tym jest chyba nasz, nasz zawód. Dzisiaj będzie, dziękuję za zaproszenie Marcie i dziękuję za zaproszenie Agnieszce. Dzisiaj będzie krytyczne myślenie, jak kształcić, by, by nie tłamsić. Ja, to jest moja pasja, myślenie krytyczne, moją pasją też jest filozofia i takim mottem, który chciałbym, żebyśmy, żeby nas prowadziło, to jest Sokrates. Bezrozumnym życiem żyć, żyć człowiekowi nie warto. O tym będzie właśnie te, te pół godziny. Spójrzmy na tą pierwszą fotografię. Zobaczmy, co się, co się z niej wyłania dla nas. Myślę, że skupienie, myślę, że, że zachwyt jakiegoś rodzaju. Właściwie te dzieci się zatrzymały. Właśnie krytyczne myślenie to jest, to jest ten stop, to jest to zatrzymanie, żebyśmy zastanowili się, co ja tak naprawdę myślę. W dzisiejszym świecie pośpiechu to jest szczególnie ważne, żebyśmy właśnie zrobili to stop. Zapraszam na spotkanie z myśleniem krytycznym. Ono jest właśnie o, o zatrzymaniu. Najpierw może definicja, bo warto zacząć od tego, czym to jest. Z, z greki kritikos to są takie trzy zdolności. Wydawania sądów, dostrzegania różnic i podejmowania decyzji. Wydaje mi się, że ta środkowa, dostrzeganie różnic jest najbardziej kluczowa, bo jeśli ja nie widzę, jeśli ja nie, nie przyglądam się, to widzę tylko z wierzchu albo wyłącznie własną perspektywę, a więc mój świat jest bardzo wąski. Dostrzegajmy różnice, to jest pierwsza, to jest pierwsza rzecz. Kolejna sprawa to dlaczego to jest takie ważne? Myślę, że są takie trzy główne powody, jeśli idzie o szkołę, ale nie tylko może. Przede wszystkim my uczymy ludzi młodych. Wszyscy wiemy z psychologii, że istnieje grupa rówieśnicza, czyli właściwie autorytetem największym, może nie największym, ale jednym z większych są rówieśnicy dla rówieśnika. My możemy kłaść się i mówić pewne ważne rzeczy, ale to i tak większe przełożenie będzie od kogoś młodego dla młodego. A więc grupa rówieśnicza. Jeśli ja ulegam grupie rówieśniczej, rezygnuję z własnego sposobu myślenia. Druga sprawa to jest właśnie to myślenie grupowe, że ja się poddaję temu, co grupa myśli, przejmuję jej myślenie i w rezultacie znowu rezygnuję z własnej autonomii, rezygnuję z własnego myślenia. Jestem pewną składową grupy, rezygnuję z własnego myślenia. Drugie, druga sprawa to są przekonania, które nazywamy powszechnie prawdami. Przekonania to nieprawda, przekonania to po prostu są nasze opinie. Prawda smoleńska to jest właśnie jeden z takich elementów nas, które Mówią o tym, że my interpretujemy pewne rzeczy i nazywamy je prawdą. To jest po prostu spojrzenie, do którego mamy prawo, ale uważajmy z nadawaniem temu wartości prawdy, bo jeśli nadamy czemuś wartość prawdy, to bardzo trudno będzie nam się od tego odkleić. A jeśli nadamy czemuś wartość jedynie opinii, spojrzenia, perspektywy, to wówczas możemy ze sobą porozmawiać. Ty tak widzisz, ja tak widzę. Zatem spierajmy się. Krytyczne myślenie bardzo lubi spór, lubi wymianę argumentów. I wreszcie trzecia sprawa, świat manipulacji. Wydawałoby się, że żyjemy w świecie racjonalnym, w świecie odkryć naukowych, w świecie dowodów, w świecie teorii naukowych, ale obok się stworzył, wyłonił świat manipulacji, świat fake newsów, świat populizmu i świat doskonałych artykułów, które są nieprawdziwe, które są sfabrykowane, sfabrykowane zdjęcia, sfabrykowane teksty. One wyglądają bardzo atrakcyjnie, my im ulegamy. I teraz ktoś, kto widzi taki świetny artykuł, mówi, tak, tak, ale tam tak napisano, to jest prawda. Więc właśnie krytyczne myślenie jest tak bardzo potrzebne, bo po pierwsze ulegamy grupie, po drugie nazywamy swoje przekonania prawdami, a po trzecie e, manipulują nami. I to jest ta kolejna istotna rzecz. Krytyczne myślenie jest bardzo ważne też na rynku pracy. I też pamiętajmy, że przygotowujmy naszych, naszych uczniów do, do rynku pracy poprzez tę kompetencję. Na, w, w amerykańskiej liście kompetencji dwudziestego pierwszego wieku jest na miejscu pierwszym. Światowi liderzy i eksperci w Davos, w takim ekspercie przyszłość rynku pracy, umieścili je na miejscu drugim. A Ameryka- kanadyjski bank Royal Bank of Canada, w raporcie przeczytałem takie bardzo ciekawe zdanie, że w czasach rewolucji cztery zero, czyli internetu, rzeczy, ludzi i tak dalej, oraz automatyzacji coraz ważniejsze staje się bycie człowiekiem oraz nabywanie takich kompetencji jak krytyczne myślenie, właśnie kreatywność, komunikacja, kompleksowe rozwiązywanie problemów. Czyli właśnie myślenie jest na podium. Dlatego właśnie, że jesteśmy zewsząd bombardowani fałszem, manipulacjami. Myślenie. Kolejna sprawa to właśnie zobaczmy na ten slajd. Wydaje się, że straciliśmy równowagę w tym świecie. Straciliśmy równowagę i teraz co możemy zrobić, żeby tą chociaż troszeczkę ją przywrócić, a przynajmniej w szkole? Jak stosować? I przepraszam, może nawet jak nie stosować myślenia krytycznego, jak, jak nie uczyć, jak, jak nie być z uczniami. Po pierwsze, bardzo łatwo nam popaść w taką pułapkę myślenia, która nazywa się afekt ojcowski. To znaczy, ja tak kocham swoje poglądy, że one są jak moje dzieci, czyli ja nie dam ich skrzywdzić. Moje ci one, daleko od nich. Afekt ojcowski też nie jest tak bardzo niewłaściwy, bo on może w pewnych momentach nam się bardzo przydać, jeśli mamy poczucie misji, a wszyscy są przed nami, albo mamy kłody pod nogi, to afekt ojcowski daje nam siłę i możemy dzięki temu coś zdobyć. Krzysztof Kolumb Kiedy już, kiedy dopływał do Ameryki, miał bunt na pokładzie, szczury na pokładzie, nie miał jedzenia, mógł zrezygnować z tego, z tego rejsu, ale był przekonany, że warto jeszcze cenę zapłacić i dopłynąć. I w tym momencie afekt ojcowski mu sprzyjał. A więc w tym, tam, gdzie mamy poczucie misji, gdzie mamy coś szalenie istotnego, afekt ojcowski nam sprzyja, nawet jeśli wszyscy inni są nam przeciwko. Ale te sytuacje, gdzie się przyklejamy na siłę do siebie i nie chcemy zobaczyć drugiej perspektywy, afekt ojcowski nam ogromnie przeszkadza. Poglądy to nie dzieci. Poglądy to tylko poglądy. Druga sprawa to władza. Pamiętajmy, że nauczyciel w relacji do ucznia jest zawsze w hierarchii no, takiej, że on jest nad tym uczniem. Oczywiście wiemy, że powinniśmy być partnerami, to nie jest proste, ale z natury ta, ta relacja jest hierarchiczna, tak jak jest postrzegana, chociaż jej naturą powinno być zarazem partnerstwo. Być może niektórzy z nas znają takie pojęcie kultura folwarczna, jego autorem jest profesor Hryniewicz, który badał organizacje polskie i z jego badań wynika, że wschód Europy jest bardzo folwarczny, czyli w organizacjach panują takie stosunki, które nazwał pan i chłop. Pamiętajmy, że folwarki w Polsce zostały z, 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 zlikwidowane dopiero w roku czterdziestym czwartym dekretem, a fizycznie po wojnie zostały przekształcone w P G R, więc tak naprawdę innego rodzaju folwarki. Folwark to znaczy ja pan rozkazuję, a ty chłop słuchaj. I jedni z nas wchodzą w rolę panów, inni z nas wchodzą w rolę chłopów. Nie chcemy wydawać własnych opinii, nie chcemy słuchać, chcemy mówić. To jest kultura monologu, nie kultura dialogu. Uważajmy, żeby właśnie z, z tego powodu, że jesteśmy przed uczniami w klasie. Nie jest to fajne, nie, nie lubię takich klas. Na Koźmińskim, na Warszawie, na uczelni Koźmińskiego mamy tak zbudowane sale, że, że to wszystko jest bardzo ruchome. Więc jeśli jesteśmy przed nimi, to siłą rzeczy możemy nieświadomie wpadać w relację pana i chłopa. Czyli wy macie mnie słuchać, to ja i całować moje pierścienie. I wreszcie trzecia rzecz, której, nie ma, której należy unikać, to jest monospecjalistyczne myślenie. Przed chwilą Edyta Borowicz i poprzedni prelegenci też nawiązywali do tego, że my mamy te swoje światy, żeby to osadzać w kontekście. Jeśli widzę jeża za oknem, no to może nawiążę do niego, a nie powiemy, dajmy temu spokój. Myślenie monospecjalistyczne to jest takie, że ja osadzam się we własnej dziedzinie i nie widzę żadnego świata poza tym.
Jeśli jestem historykiem, nie nawiązuję do języka polskiego. Jeśli jestem chemikiem, nie nawiązuję do, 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 do fizyki. Pamiętajmy, że dziedzina zawsze jest w kontekście, a dziecko to jest człowiek z, z całym jego światem. Więc jeśli nie wejdziemy w świat, a tylko będziemy z fragmentu pokazywać ten świat, to to jest kompletnie bez sensu. Zresztą z logiki też wiemy, że jeśli myślimy od z wąskiej perspektywy, czyli to myślenie indukcyjne, to dochodzimy do, yy, być może możemy dojść do niepoprawnych wniosków. Kolejna sprawa, a więc uważajmy, żeby się nie przyklejać do poglądu, bo poglądy to nie nasze dzieci. Po drugie, uważajmy z władzą, szkoła to nie folwark. I po trzecie, naszą wiedzę pokazujmy w kontekście, a nie używajmy myślenia monospecjalistycznego. Kolejna sprawa to tak, jak stosować. Ale jak stosować, właśnie zobaczmy ten slajd. To jest właśnie slajd o krytycznym myśleniu. Tak jak te dzieci na początku, ten zachwyt, ten stop, tak samo tutaj. Myślenie krytyczne to jest właśnie spojrzenie na całość. Tutaj nie ma myślenia monospecjalistycznego, tutaj nie ma fragmentu. Tu trzeba osadzić to w kontekście, więc zatrzymać się, zobaczyć całość, przyjrzeć się temu i zastanowić się. Myślenie krytyczne, jak również filozofia, nie znosi pośpiechu. Tutaj jest stop, lubi ciszę. I nie bójmy się ciszy w klasie, cisza jest dobra. Jak stosować zatem? Wiemy wszyscy, ale co innego jest wiedzieć, co innego jest stosować. Szanujmy autonomię. Fritz Perls, twórca terapii Gestalt, mówi takie piękne zdanie. Ja to ja, ty to ty. Skoro ja to ja, a ty to ty, to znaczy ty myślisz tak, a ja myślę tak. I to jest wspaniałe. Dlatego, że spór doprowadza do tego, że ja pogłębiam swoją wiedzę. Spór doprowadza do tego, że ja mogę dzięki wymianie argumentów albo ugruntowić się w swoim przekonaniu, albo go zmienić. Oba, obie rzeczy są dobre. Szanowanie autonomii to też jest dawanie przestrzeni dla, do bezpieczeństwa, dla bezpieczeństwa, przestrzeni do porażki. To też wszyscy wiemy, ale jeśli będziemy te dzieci, uczniów, młodzież mówić, to jest bez sensu, tak nie można myśleć, to, to na drugi raz to dziecko się nie odezwie. Nawet jeśli ono mówi niepoprawnie, bo my akurat znamy jakiś fakt, to, to po prostu ono mówi. My pod ciągiem pytań możemy spowodować, żeby ono samo wpadło na właściwy trop. A jeśli będziemy cały czas stopować i mówić ex cathedra jak, jak jest, to wówczas właśnie wejdziemy w tą kulturę folwarczną, czyli władzę. Ja mówię jak jest, a ty słuchaj. Po drugie, stawiajmy pytania. W filozofii jest bardzo ważne stawianie pytań, ale również oczywiście udzielanie odpowiedzi. Filozofia to nie są tylko pytania, to jest bardzo naiwne postrzeganie filozofii. Stawiajmy pytania, ale nie odpytujmy. Jeśli stawi- postawimy pytanie, to po, to po prostu potrzebujemy odczekać. Potrzebujemy ciszy. To nie jest utrata czasu. To jest coś bardzo dobrego, bo w tym czasie dzieje się jakiś proces myślowy.
I kolejna y, sprawa, jak stosować, no to nasze ego. Schowajmy nasze pawie ogony. Nawet jeśli bardzo dużo wiemy, to po prostu tylko bardzo dużo wiemy. Y, Jak można schować ego? Takie bardzo proste narzędzie do, do, do zastosowania. Odzywajmy się na końcu. Nawet jeśli nas świerzbi, żeby coś powiedzieć, pilnujmy się. Stop. Cisza. Dopiero jak się wypowiecie, to ja się wypowiem. Jaka jest moja perspektywa nauczyciela. A teraz zderzmy to i pogadajmy. A więc szanujmy sposób myślenia drugiej osoby, budujmy przestrzeń bezpieczeństwa dla porażek, stawiajmy pytania, nie odpytujmy i wreszcie odzywajmy się na końcu. Nasze ego nie musi być na wierzchu. Kilka narzędzi, a właściwie dwa. Pytania krytyczne. Jest bardzo wiele pytań krytycznych. Ja przedstawię trzy, które warto sobie zapamiętać, zapisać, promować te pytania. One są bardzo proste. To są wszystkie te pytania, które powodują, że my zatrzymujemy się i chcemy pogłębić. Jeśli ktoś coś mówi, a w szczególności z takim zapewnieniem, taką ex, z, takiego, z takiej pozycji ex cathedra, to zawsze możemy zapytać, jak możesz uzasadnić branie tego za pewnik? Część z nas mówi, bo ja tak uważam, bo ja tak myślę. To jest błąd myślowy, dlatego że za tym nie, sto, nie stoją żadne argumenty. Jeśli kogoś zapytamy właśnie, jakie, jak, należy, jak, jak to uzasadnisz, jak bierzesz to za pewnik, no to on siłą rzeczy musi poszukać, a jeśli nie znajduje, to musi przyznać, no rzeczywiście nie mam argumentów, a jeśli nadal będzie uważał, co prawda nie mam argumentów, ale nadal tak uważam, to wówczas dokonuje sprzeczności logicznej. No i no, tutaj, tutaj może być problem, dlatego że ta osoba po prostu może nie słyszeć. Drugie pytanie, jeśli ktoś coś mówi, a my chcemy pogłębić, to po prostu możemy zadać takie najprostsze pytanie, które znamy z życia też. To jest jedno z pytań krytycznych, z warsztatu myśliciela krytycznego. Co masz na myśli? Po prostu. Pytania krytyczne też, żeby były, żeby się sprawdziły, muszą być bardzo proste, muszą być bardzo pojedyncze, muszą być otwarte i nie możemy zagadywać pytań. To jest w sztuce stawiania pytań z filozofii musimy też wiedzieć, że pytanie, żeby miało wartość, musi być bardzo krótkie, bardzo na temat, bardzo ukonkretnione i cisza. Bo jak jest cisza, to my mamy taką skłonność do zadawania kolejnego pytania albo tłumaczenia tego pytania. To nie ma sensu, dlatego że pytanie zabrzmiało, no jak echo musi wybrzmieć troszeczkę, dojść do głowy, tam coś się tworzy, jakiś proces myślowy i po prostu jest potrzebna cisza. A jeśli my to zagadujemy, tłumaczymy, to siła rażenia pytania absolutnie jest beznadziejna.
I robi się taka, robi się chaos. W filozofii nie mamy chaosu. W filozofii lubimy precyzję, lubimy czystość. No i bardzo fajne pytanie, myślę bardzo ciekawe, jeśli jakiś spór prowadzimy, do jakiejś rzeczy chcemy dojść, to warto zadać, warto pamiętać to pytanie, ono jest naprawdę istotne. Przeczytajmy, aby odpowiedzieć na to pytanie, na jakie pytanie wcześniej powinniśmy odpowiedzieć. To jest kapitalne pytanie, ponieważ ono cofa nas i właśnie dochodzimy dzięki temu do głębi. Jak możesz uzasadnić tego, branie tego za pewnik? Szukanie argumentów. Co masz na myśli? Pogłębianie. Aby odpowiedzieć na to pytanie, na jakie inne wcześniej należy odpowiedzieć, szukanie źródeł, szukanie, też pogłębianie. Kolejna sprawa, myślenie. Tak, tu ktoś pisze, zadaj pytanie i nie ględź. Tak, właśnie to o to chodzi. Pytanie ma siłę rażenia, to jest właściwie strzał armatni, jeśli ono jest czyste i pojedyncze. Przypomnijmy sobie też to, to rozróżnienie między myśleniem dywergencyjnym a konwergencyjnym. A więc dywergencyjne rozbieżne i konwergencyjne zbieżne. To rozbieżne, no to jest, to jest takie myślenie, które powoduje, że my szukamy różnych punktów widzenia, nie faworyzujemy jakiegoś konkretnego. Patrzymy z różnych stron, patrzymy właśnie na te różne perspektywy. I to jest też, to jest bardzo ciekawe, postawa braku przypodobania. A więc nie ma myślenia grupowego. Nie ulegamy konformizmowi, że odpowiem tak, jak inni by chcieli, zagłosuję tak, jak inni by chcieli. To jest, to jest właśnie znowu utrata własnej autonomii. I konwergencyjne to jest jedyne słuszne rozwiązanie. Tak należy myśleć. To jest właśnie afekt ojcowski, to jest władza, to jest kultura folwarczna. To są niestety testy jednokrotnego wyboru. Jestem wielkim przeciwnikiem testów i w ogóle sprawdzania wiedzy przez testy. I wreszcie to jest takie uczeń wpasowujący się w myślenie nauczyciela. I teraz spójrzmy jeszcze na te dwa rodzaje myślenia z naszego punktu widzenia, bo to też jest nie, nie tylko uczniowie, ale my sami. Jeśli mamy skłonność w sobie do zbieżnego dokonywania wyborów, tak będziemy prowadzili lekcje. Będziemy prowadzili ku jednym poglądom, braku dyskusji, no właśnie no czemuś konkret, konkretnemu, a nie, a nie czemuś rozszerzonemu. Jeśli mamy zbieżne, mamy taką naturę myślenia zbieżnego, uważajmy na to, bo wówczas nasza lekcja będzie o nas, tak po prawdzie, a nie będzie o uczniach. A lekcja jest o współpracy ucznia z nauczycielami.
Narzędzie kolejne to argumentacja. Ja mam taki apel do nas wszystkich i do nauczycieli, i w ogóle do nas Polaków. Prośmy o argumenty i sami argumentujmy. Wręcz żądajmy argumentów. Bo to nie tylko jest domena filozofii myślenia krytycznego, ale to jest po prostu domena każdego świadomego siebie człowieka. Jeśli tak myślę, to dlaczego tak myślę? A jeśli ty tak myślisz, to powiedz, dlaczego tak myślisz, a nie tylko, że myślisz. Są w argumentacji, Schopenhauer o tym pięknie napisał yy, jakiś czas temu, o takiej manipulacji bardzo słynnej, yy, ad personam i ad rem, czyli do rzeczy i do osoby. Nazywa to wręcz jedną z najwstrętniejszych manipulacji, jaką człowiek może się posłużyć wobec drugiego człowieka. O czym to jest? Ta argumentacja ad personam polega na tym, że my atakujemy osobę, a nie atakujemy pogląd. Na przykład takie zdanie, a co ty tam wiesz o stanie wojennym? Przecież ciebie wtedy na świecie w ogóle nie było. To jest właśnie argumentowanie do osoby. My chcemy sprawdzić, sprawić, żeby ona się źle poczuła, żeby ona była głupia, żeby się poczuła głupia, że, że jest po prostu niefajna, nie warto z nią dyskutować. Przecież ciebie wtedy na świecie nie było. Co ty tu w ogóle się odzywasz? To jest ten rodzaj manipulacji, to jest ten rodzaj y, argumentacji. No bo ja już się panoszę, z uczniami tak zawsze, z nią tak zawsze. To są wszystkie te, te zdania, które należą do argumentacji ad personam, czyli do osoby, które mają sprawdzić, ty jesteś głupi, nie warto ciebie słuchać, nie warto z tobą rozmawiać. Porozmawiam z innymi. To, jak należy argumentować i jak należy mówić, to jest argumentacja ad rem, czyli do rzeczy. Mówisz, że wo-, czyli zamiast, a co ty wiesz o stanie wojennym, wiesz, ciebie wtedy na świecie w ogóle nie było, należy powiedzieć, mówisz, że wolność w stanie wojennym nie była ograniczona, dane z Rakowieckiej przeczą temu. Czyli mówimy wyłącznie do, do y, argumentu, a ty, osobo, nadal jesteś w porządku. Co z tego zapamiętajmy? Oddzielajmy i uczmy tego, bo ludzie tego nagminnie to stosują. Oddzielajmy problem od osoby i piętnujmy argumentację ad, ad personam. Jeśli ktoś mówi, zawsze powiedzmy, mówisz o mnie, ja chciałbym, żebyśmy porozmawiali o problemie, a nie o tym, jaki ja jestem. Ostatnia sprawa. Jak budować wobec tego argument, żeby on też był, żeby był też sensownie zakomunikowany. Że dobry argument ma takie, takie dwie podstawowe cechy. Musi być właśnie, musi być jasny, przejrzysty i musi być krótki. Znowu nie zagadujmy, no nie ględźmy, jak tu ktoś napisał. Krótko i na temat, konkretnie, to jest argument. I wreszcie on powinien mieć jakiś tytuł i powinien mieć treść. Na przykład, y, jeśli chcemy argumentować na rzecz wolności, to należy powiedzieć na przykład tak. Argumentuję na rzecz wolności, dlatego że każdy ma prawo do decyzji. Nie można, nie należy powiedzieć, argumentuję na rzecz wolności albo daję argument z wolności, dlatego że każdy ma być wolny. Dlatego że treść argumentu nie może być taka sama jak tytuł argumentu, bo to jest taki błąd logiczny, nazywa się idem per idem, czyli tłumaczenie podobne przez podobne. Wolność nie może być tłumaczona przez wolność, bo ja nic tak naprawdę nie tłumaczę, tylko mówię to samo w drugim zdaniu. Więc należy powiedzieć argument z wolności, bo każdy ma prawo do własnej decyzji. Czyli my w treści musimy coś wyjaśnić, a w tytule jest po prostu okładka, tytuł. No i wreszcie, y, jeśli budujemy argumenty, to warto je szeregować. Jeśli robimy debaty oksfordzkie, do których namawiam, to jest wspaniała, wspaniałe narzędzie do wymiany argumentów, do uczenia sztuki argumentacji, do myślenia, do słuchania wreszcie, bo w, bo w debacie oksfordzkiej przecież ważna jest cisza, mówi tylko jedna osoba. Więc kiedy strony przygotowują argumenty albo na jakiejkolwiek części lekcji, gdzie szukamy argumentów, to kiedy strony je przygotują, mogą je wypowiadać na trzy różne sposoby. Albo od najsilniejszych do najsłabszych, czyli armata na początku. Albo do najsłabszych do najsilniejszych, czyli armata na końcu. Albo najsilniejsze, najsłabsze, najsilniejsze. Armata, słabe, armata. Wszystkie trzy są poprawne, to zależy jaki rodzaj debaty, co chcemy osiągnąć, czy mamy taki rodzaj publiczności uczniów, którzy raczej słuchają na początku, to musimy wtedy armatę dać na końcu, albo tacy, którzy raczej, raczej słuchają może bliżej końca, bardziej są podatni na puenty, to wtedy tą armatę, główny argument war, warto dać na, na końcu. Tytuł tego, tej, tej półgodziny brzmi: jak kształcić, by nie tłamsić. I pomysł mój na to to jest właśnie krytyczne myślenie. To jest jedna z dróg oczywiście. Myślę, że droga ważna, fajna, ciekawa, bo my po prostu sprawiamy, że szanujemy świat myślenia drugiej osoby. A więc co należy zrobić? Moim zdaniem takie trzy, trzy sprawy. Przestrzeń do wolności. Twórzmy przestrzeń do wolności. Bądźmy z uczniem, a nie przed nim. Nie ex cathedra, nie władza, nie kultura folwarczna, nie autorytet, nie afekt ojcowski, tylko twórzmy wspólnotę. Bądźmy tutaj w zasadzie bardziej moderatorem, a nie nauczycielem, mentorem, partnerem, w sensie technicznym moderatorem, facylitatorem. Przestrzeń do wolności. Nauczyciel powinien umieć się wycofać.
Jeśli się nie wycofamy, to po prostu będzie nas za dużo, a jak będzie nas za dużo, to nie będzie miejsca dla uczniów. Jestem, jestem też zwolennikiem wyrzucenia ławek ze szkół. Wyrzucajmy ławki ze szkół. Ja wiem, że to jest trudne, wiem, że to jest nie zawsze możliwe. Może nieraz jest możliwe. Może często to są raczej nasze przyzwyczajenia, że musi być ta ławka. Na Koźmińskim w większości sal są krzesła z pulpitami. Możemy dowolnie aranżować przestrzeń na bieżąco i my sami możemy usiąść, do, nauczyciele, wykładowcy w dowolnym miejscu tej sali i po prostu być właśnie z, za studentami, z uczniami, a nie przed nimi. Po drugie, budujmy postawę wątpliwości. Taki zdrowy sceptycyzm. Kryty-, krytyczne myślenie ma takie dwa duże aspekty. To znaczy jedno to jest taka w sobie postawa wątpliwości, czyli właśnie to stop, poczekaj, przyjrzyjmy się temu. Nie pędźmy tam, po prostu przyjrzyjmy się. I ta postawa powinna być w nas zawsze. I kształtujmy tę postawę. Bo jeśli będziemy wtłaczali łopatą wiedzę do głowy, to nie będziemy tłaczali, budowali postawę wątpliwości, tylko, po, tylko będziemy budowali postawę y, taką, no, y, walizki na wiedzę. A to nie o to chodzi. Uczeń ma myśleć, a nie uczeń ma y, kodować informacje. Y, I wreszcie to jest pewien proces. To jest ten drugi aspekt. Wątpliwość i proces. Proces to znaczy yy, przyjrzyjmy się temu, zadajmy parę krytycznych pytań, parę argumentów zbudujmy i zamknijmy. A więc, aha, czyli z tego nam chodzi, że to jest to. Idźmy dalej. No i wreszcie właśnie argumentujmy i prośmy o argumenty. To jest bardzo ważne. Nie, nie chodzi o to, żebyś tylko, żebyśmy tylko przedstawiali swoje poglądy, ale żebyśmy zawsze dawali argumenty na rzecz tych poglądów. A więc wolność, my z uczniami, a nie przed nimi, postawa wątpliwości i prośmy oraz sami argumentujmy. Wolter, kiedy stanąłem przed jego pomnikiem w paryskim Panteonie, długo tam stałem, dlatego że bardzo go cenię, piewca wolności, piewca liberalizmu, nie zgadzał się z żadną religią, z żadną ideologią, po prostu kochał wolność. Jest właściwie nie, to zdanie, które, które widzimy, nie jest, on nie jest jego autorem, to jego biografka tak sumowała jego twórczość, że ułożyło się to w to jego zdanie. I to zdanie brzmi: nie zgadzam się z tobą, ale zawsze będę bronił twojego prawa do posiadania własnego zdania. To jest właśnie myślenie krytyczne. Zawsze będę bronił prawa do posiadania twojego zdania. Również wtedy, kiedy mam inne. Kiedy mamy te dwa różne zdania, pogadajmy. Ty myślisz tak, ja myślę tak, takie są twoje argumenty, takie są moje argumenty i albo się mogę utwierdzić w moim i to jest jedno dobre, albo mogę je zmienić i to jest drugie dobre.
Nie będzie tego, jeśli, i tu etyka się kłania, i nasze wartości, nie będzie tego wszystkiego, jeśli nie zadbamy o jedną rzecz, o pokorę. Ona dotyczy i uczniów, i dotyczy nauczycieli. Schowajmy nasze pawie ogony. Szkoła to nie jest miejsce na pawi ogon, szkoła to jest miejsce na refleksję, na rozwój, na wymianę. Ja przynajmniej taki sposób myślenia hołubię i pamiętam, jak studiowałem filozofię, to bardzo często nasi profesorowie mówili, przepraszam, pomyliłem się, albo rzeczywiście chyba tutaj nie mam racji. Nikt tam nie był przyspawany do swojego poglądu. Pokora na filozofii u moich profesorów, i oni też we mnie ją drukowali, jak również moi rodzice, pokora jest bardzo, bardzo ważna w życiu, a w zawodzie nauczyciela szczególnie. Bardzo dziękuję. To tyle. Zapraszam do, do kontaktu.